Witajcie moi drodzy, z tej strony doktor Cringe. Zapraszam Was na serwis informacyjny trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mamy piątek, godzina ósma trzydzieści rano. No i no niestety, to co widzieliście na miniaturce może okazać się prawdą. No a o co konkretnie chodzi? Zaraz Wam o tym wszystkim powiem, czyli o ukraińskiej kontrofensywie, lecz najpierw przypominam o tym, abyście koniecznie polubili ten film, no i zasubskrybowali mój kanał, to bardzo pomoże moim zasięgom. No i ja dziękuję oczywiście, jeżeli już to zrobiliście, no jak teraz to zrobicie, to również Wam dziękuję, a jak tego nie zrobiliście, no to cóż, no nie będę się na Was gniewał, po prostu obejrzyjcie ten materiał, to dla mnie też jest istotne, no i zostawcie komentarz, czy przychylny, czy nie, nie ma to znaczenia, ważne, abyście po prostu dali mi znać, co uważacie na temat tego, co robię, abym mógł się poprawić, abym mógł coś zmienić, abym wiedział, że to, co robię, jest ważne. Moi drodzy, zatem zaczynamy. Po pierwsze, no chyba odnośnie kontrofensywy. Bardzo ważne jest to, co przeczytaliśmy w The Economist, gdzie pan Walerii Załużny, czyli dowódca ukraińskiej armii, dał wywiad. No i w tym wywiadzie możemy się dowiedzieć, że Ukraina w tym momencie ma wielki problem, aby jakikolwiek postęp w kontrofensywie osiągnąć. No i jest teraz impas na polu bitwy. Obydwie strony nie są w stanie nic zrobić. No i też dodał, że w zasadzie kontrofensywa ukraińska nie ma żadnych szans powodzenia, jeżeli nie będzie jakiegoś naprawdę znaczącego game changera w postaci sprzętu, który mogłaby Ukraina otrzymać od Zachodu. No i teraz, moi drodzy, taki sprzęt dos-, został, był już wręczany wielokrotnie Ukrainie. Oni mają masę sprzętu. Wiemy, że ostatnio wielki pakiet od Niemiec został przekazany Ukrainie. Wielki pakiet od Ameryki również był przekazywany w niedawnym czasie. Niedawno dostali od Francji kolejne pojazdy A M C dziesięć R X, które są naprawdę perełkami, jeżeli chodzi o światowy w ogóle poziom militarny. Są to po-, lekkie pojazdy opancerzone, zdolne do działań w terenie, zdolne do działań ofensywnych i do działań przede wszystkim rozpoznawczych. Jest to naprawdę kolejny zastrzyk. trzydzieści takich maszyn poszło na front ukraiński w tym momencie od Francji. No i też pociski A T A C M S na pewno były game changerem, nie wspominając o całej masie pozostałego sprzętu, moi drodzy, ale jednak Załużny twierdzi, że potrzebuje Ukraina w tym momencie czegoś takiego jak wynalezienie przez Chiny prochu strzelniczego, bo po prostu wtedy ten proch strzelniczy umożliwiłby im zwycięstwo. Czyli potrzebują czegoś na miarę wynalezienia prochu strzelniczego. Czyli ja tutaj od razu zakładam, że skoro to było dla The Economist, że skoro Załużny gada takie rzeczy, to, to po prostu próbuje wyciągnąć jak najszybciej F szesnaście. No i tym prochem strzelniczym moim zdaniem mają właśnie być te samoloty F szesnaście. Ja się mogę mylić, może po prostu tutaj chodziło przede wszystkim Załużnemu o to, że teraz w tym momencie Izrael jest na pierwszej, no na pierwszym planie, jest na pierwszym froncie gazet. No i tutaj na pewno Ukrainę to boli, no bo świat powoli zaczyna odwracać się od Ukrainy, bardziej patrzy na skandal, jakim jest wojna w Izraelu, Palestyny z Izraelem, no i Hamasu przede wszystkim z Izraelem, z armią izraelską. No i na pewno Załużny poniekąd miał taki cel, aby poprzez ten wywiad osiągnąć przywrócenie, zwrócenie z powrotem uwagi na biedną Ukrainę, która sobie nie radzi na froncie. No i właśnie, moi drodzy, co jest bardzo, bardzo, bardzo istotne, to może być również operacja psychologiczna. To może być operacja psychologiczna polegająca na tym, że w ten sposób skamlący Załużny w zachodniej prasie pokaże wszystkim, że faktycznie jest bardzo źle. Ruscy w to oczywiście bezgranicznie uwierzą, albo nawet nie tyle co uwierzą, ale będą musieli pokazać całemu światu, że się z tym zgadzają, albo nawet nie, że się zgadzają, bo w sumie Pieskow się do tego odniósł, ale to za chwilę. Ale że faktycznie tak jest, że Ukraina jest w ciężkiej dupie i dobrze, że w końcu to przyznają, bo wtedy można rozpocząć negocjacje, na czym Rosji bardzo zależy, bo oczywiście to powstrzyma wojnę i wyniszczenie kolejnych dziesiątek tysięcy ukraińskich i rosyjskich żołnierzy. No i moi drodzy, tutaj trzeba zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz. Podawałem wam niedawno statystyki, że ukraińska armia twierdzi, że zginęło trzysta tysięcy rosyjskich żołnierzy już podczas tego konfliktu. A uwaga, Załużny w wywiadzie powiedział, że zginęło sto pięćdziesiąt tysięcy. I taka zmiana w, powiedzmy, w pewnej narracji jednego no, dowódcy w kontraście do w zasadzie rzecznika prasowego M O N-u ukraińskiego oznaczać może, moi drodzy, jedno, że to, co otrzymujemy w tych danych, no to jest oczywiście wojna psychologiczna, jest to dezinformacja mająca na celu pokazanie, jak bardzo dobrze Ukraińcom idzie na froncie. No i ale to wiemy już od dawna. Nie muszę chyba tego tłumaczyć, aczkolwiek no, jeżeli sto pięćdziesiąt tysięcy Rosjan zginęło już na Ukrainie, to każde inne państwo zakończyło, dążyłoby do jak najszybszego zakończenia tej wojny, ale nie Rosja, no i myślę, że na przykład też nie Chiny. No i tutaj Chiny ze względu na liczbę swojej populacji, no i też ze względu na dość przedmiotowe traktowanie swoich obywateli, a Rosja no ze względu na przedmiotowe traktowanie obywateli, a w zasadzie traktowanie ich jak śmieci. No i tutaj w tym wypadku nie ma co się dziwić, że oni dalej kontynuują tę wojnę. No i co jest też bardzo, bardzo istotne w kontekście tego, co powiedział Załużny, bo Załużny odniósł się do Krymu. Powiedział, że zgodnie z tymi ich planami, które mieli przygotowane kontrofensywy, no i z podręcznikami NATO, no to Krym Ukraina powinna przy danym sprzęcie, przy danych możliwościach zająć w cztery miesiące. No ale tego Krymu wcale nie zajęli, nawet się do niego w zasadzie nie zbliżyli. Jest impas w Zaporożu, to co było, to jest w zasadzie to, co się działo miesiąc, dwa miesiące temu, tam się więcej nic nie wydarzyło. Jest wielki przestój, a jedyne, co się obecnie dzieje na froncie na Ukrainie, to się dzieje to, że Rosjanie przeprowadzają ataki w okolicy Awdijewki, no i Kupiańska. No i te ataki są dość potężne, są drobne zdobycze terenowe, ale w zasadzie nie mają żadnego znaczenia operacyjno-strategicznego dla dalszego przebiegu tej wojny. A dlaczego o tym mówię? No bo oczywiście, co wcześniej powiedziałem, do słów Załużnego odniósł się Pan Dmitrij Pieskow, czyli rzecznik Kremla, pan Pieskow powiedział, że no to jest nieprawda, co powiedział Załużny. To jest nieprawda, że jest impas, bo Rosja wcale nie jest w żadnym impasie, tylko mocno atakuje. Mówi oczywiście tutaj, dlatego wam wspomniałem o tych dwóch kierunkach przed chwilą, bo o nich Pieskow też mówi właśnie, że oni teraz w, tych mom- w tym momencie realizują dalej cele operacji specjalnej na Ukrainie i ta operacja specjalna prze do przodu po prostu tak, że hej. No i w związku z tym mówi tutaj, odnosi się do Załużnego pan Pieskow, że no może by pora usiąść do stołu, przenegocjować, no bo wiecie, no wy i tak dostaniecie w pierdziel reżim w Kijowie, czyli wy musicie to zrozumieć, że po prostu to przegracie. No i tutaj oczywiście i jeden, i drugi wybitnie konfabulują, no i dezinformują nawzajem obydwie strony, mimo że tak naprawdę te obydwie strony są lepiej poinformowane niż pozostali odbiorcy tych informacji. No i więc tutaj, moi drodzy, ważne jest to, że ta kontrofensywa, ofensywa w zasadzie rosyjska na kierunku kupiańskim przyniosła właśnie w okolicy Kupiańska niewielkie zdobycze terenowe, w okolicy Awdijewki przyniosła ogromne, ale to po prostu porąbane straty, większe niż pod Wułchedarem, setki sztuk ciężkiego sprzętu, sto czołgów zostało zniszczonych w tamtym miejscu, jak nie więcej, teraz już mówię z głowy liczby, mogę się mylić, ale no to wiecie, że tam po prostu był wielki pogrom rosyjskiej ofensywy. No ale wiecie, po co to było zrobione? To było zrobione po to, o czym wam już mówiłem, odkąd było wiadomo, że tam się ruskie wojsko zbiera w tym regionie. Tylko po to, żeby powstrzymać ofensywę na Zaporożu i ofensywę w kierunku Bachmutu. No i chyba trochę wyszło, co nie? No chyba trochę wyszło, skoro stanęły te obydwie ofensywy, a ta ofensywa, pseudoofensywa w, zaradzie, w zasadzie w okolicy Kupiańska pnie się do przodu o centymetry, metry, kilometry pojedyncze. Naprawdę tam są niewielkie zdobycze terenowe. Nie osiągną tam Rosjanie za wiele, bo są tam umocnione linie obrony ukraińskie do takiego poziomu, że naprawdę mogą sobie tam podchodzić i tylko tracić dalej wojsko i sprzęt. No naprawdę, to nie ma tam żadnego sensu z punktu widzenia strategicznego dalsze posuwanie się w tamtym kierunku dla Rosjan, poza tym, aby odciągać odwody z Zaporoża, no i Bachmutu. Ale też musimy pamiętać, że to jest jedna strona medalu, to znaczy strategia Rosjan, jak tą ofensywę wygrać, jak przełamać ukraińską kontrofensywę, ale jest też strona druga, czyli ukraińska, ukraiński punkt widzenia. Ukraińcy z kolei robią to, o czym też już wam wielokrotnie mówiłem.
Uderz, wygnij, zagłódź. Głodzą logistykę rosyjską. Pociski A T A C M S są po prostu wybitnym przykładem tego, w jaki sposób ta logistyka, zaopatrzenie, zaplecze Rosjan jest miażdżone. Dziesiątki helikopterów podczas ostatniego ataku, kilka samolotów, potężne ataki w składy amunicji, potężne ataki w składy paliwa. No to wszystko, moi drodzy, jest cały czas realizowane zgodnie z planem, tylko niestety to jest wszystko mocno opóźnione, no już prawie że spóźnione. Czy ta ofensywa ma szansę dalej ciągnąć w tę stronę, czyli wygładzanie logistyki rosyjskiej, rażenie zaplecza, drobne wychodzenie w różnych miejscach, Chersoń, teraz przecież przez Dniepr przeprawy, co też musiało zmobilizować jednostki rosyjskie do przeniesienia, czyli kolejny raz musieli zużyć swoją logistykę, aby po prostu przetransportować się w zagrożone rejony, by tam odpierać ataki. Bachmut to samo, tam cały czas się kotłuje, cały czas Rosjanie są zmuszani do tego, by swoje wojska przekierowywać na te odcinki zagrożone, a w tym momencie, kiedy oni to robią, Ukraińcy, robiąc sobie nic z obrony przeciwlotniczej, zarówno tej na Krymie, jak i na Zaporożu, i na terenie Ługańska i Doniecka, po prostu walą czym popadnie w te miejsca newralgiczne. No to nie są tylko oczywiście składy amunicji. Drodzy, przede wszystkim też miejsca infrastruktury kolejowej, prawda, bo Rosjanie ich najważniejszym elementem logistyki, najważniejszym środkiem transportu oczywiście jest kolej. Na drugim miejscu dopiero lotnictwo rosyjskie, które już jest tak przerażone tym, co obecnie Ukraińcy robią z ich zabaweczkami, samolotami, helikopterami, tyma, tymi atakami potężnymi, że spierdzielili, prawda, ze swoim całym sprzętem z Krymu do Rosji. Tak samo flota czarnomorska już dawno stwierdziła, że w Sewastopolu to nie ma za bardzo co robić, poza tym, że tracą tam tylko statki, więc przenieśli się do Noworosyjska i do portów obecnych już na terytorium Federacji Rosyjskiej, na Morzu Czarnym rzecz jasna, bo to mówimy o flocie czarnomorskiej, bo w zasadzie o jakiej by innej. Moi drodzy, no tutaj więc widzimy, że to godzenie w logistykę trwa bardzo długo, a ta logistyka cały czas działa. To atakowanie w różnych miejscach jest w zasadzie bezowocne, jest faktycznie impas, który powoduje, że zaczynamy mocno wątpić w całą tę kontrofensywę. No ja również zaczynam w nią wątpić, mimo że wiecie, no ja miałem takie myślenie życzeniowe, jednak byłem pełen optymizmu w związku z tą kontrofensywą, no bo to jest tak, jak się kibicuje na przykład jakiejś drużynie piłkarskiej, że jednak wiesz, że oni słabo grają, ale wygrają jeden, dwa mecze, mają słabych zawodników, ale jak wygrają ten jeden, dwa mecze, no to już zaczynasz w nich bardziej wierzyć. No i potem przychodzi im na przykład faza eliminacji do Ligi Mistrzów, no to mówisz sobie, kurde, wygrali te dwa ostatnie mecze, no to chyba sobie dadzą radę, nie? No to chyba sobie dadzą radę. No i potem nagle strzelają pierwszego gola, mówisz, o kurde, no to wygrali, no, wygrali, już idą po swoje. A potem nagle dostają trzy do jednego.
Albo się kończy remisem, tak jak teraz. Pierwsza połowa zakończona remisem, mimo takiej eskalacji napięcia, szczęścia i w ogóle myślą, właśnie tego myślenia życzeniowego z mojej strony i nie tylko z mojej. Myślę, że wielu z Was też się napa- na, napaliło na tę kontrofensywę, że w końcu Moskal zostanie wygnany. No ale nie został i prawdopodobnie ja sądzę, że jednak do końca zimy to ta kontrofensywa utknie w martwym punkcie. Obawiam się, że niebawem może dojść do po prostu negocjacji, faktycznie negocjacji, ponieważ zmęczenie Zachodu, sprawy związane z wojną w Izraelu, no i też sprawy związane no po prostu ze zmęczeniem społeczeństwa tą wojną. Już też po prostu ludzie mają dość trochę Ukraińców, mają, mają dość nawet wielkiego przywódcy przecież Wołodymira Zełenskiego. Mówią już po prostu basta. Giną dzieci w Izraelu i zabijane przez jedną i drugą stronę. Ja nie będę tutaj bronił w żaden sposób Izraela, nie będę też bronił Hamasu, rzecz jasna. Nie jestem tutaj w tej, akurat w, w porównaniu do wojny na Ukrainie, gdzie jestem totalnie subiektywny, nie jestem obiektywny za grosz, jestem po stronie Ukrainy po prostu ze względu na bezpieczeństwo strategiczne Polski w tym momencie, które jest zagrożone przez Rosję. No i zawsze po prostu od zawsze nienawidziłem Rosji, a do Ukrainy miałem zawsze ambiwalentny stosunek, więc no tutaj oczywiście po stronie Ukrainy musiałem być, a z kolei kwestia tych dwóch drużyn z Bliskiego Wschodu, czyli Izraela i Hamasu, no tutaj nie mogę się w żaden sposób ustosunkować, więc tu możecie być pewni, że moje wieści z tamtego regionu będą całkowicie obiektywne, a szykuję dla Was pojebanie długi film odnośnie tego konfliktu z bardzo ciekawymi informacjami. Będę go publikował jutro bądź pojutrze, prawdopodobnie w niedzielę, kiedy będzie już on nagrany nie na telefon, tak jak ten film, na szczęście, tylko już normalnie kamerą będzie naprawdę pełen pokaz doktora Cringe'a odnośnie wojny na Bliskim Wschodzie, bo dzisiaj, moi drodzy, odnośnie wojny na Bliskim Wschodzie, no to będzie przemówienie przywódcy Hezbollahu, na które wszyscy od tygodnia czekamy. No tam już są porozstawiane telebimy, ludzie po prostu już się szykują. Nie wiem, o której ma być to przemówienie, niebawem chyba. I to przemówienie może być naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo istotne z punktu widzenia dalszej, dalszego losu tej wojny. Tak pokrótce wam powiem, co się dzieje tam na, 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 na stref- w strefie Gazy. Prawie że już w tym momencie możemy mówić o całkowitym okrążeniu strefy Gazy. Mówimy o mieście Gaza, przepraszam, nie strefy Gazy. Okrążeniu całkowitym miasta Gaza na północy strefy Gazy. Odcięta została południowa część strefy Gazy. To jest bardzo istotne, moi drodzy, no bo w tym momencie jak są w okrążeniu już yy, Hamasowcy, To okrążenie jest takie, powiedzmy, powiedziałem nie do końca, bo jednak Hamas cały czas najważniejsze źródło przemieszczania się to są tunele podziemne, których na pewno jeszcze armia izraelska I D F nie wykryło wszystkich, więc zawsze będą mieli możliwość walki, mm, przemieszczania się nawet być będąc okrążonym, tak, i ucieczki też będąc okrążonym, co jest dla nich bardzo, ale to bardzo ważne. E, no i teraz tak naprawdę najcięższa, najcięższe zadanie dla armii izraelskiej, czyli walka w zabudowanym, bardzo mocno gęsto zaludnionym terenie, na którym armia Hamasu, terrorystów, będzie używała ludzi jako żywych tarczy. No z drugiej strony Izrael też używa ludzi jako żywych tarczy. No tyle, że trzeba tutaj pamiętać, że Hamas jest na tyle e, chamski, że swoje bazy, najważniejsze punkty zaopatrzenia umieszcza właśnie w szpitalach, szkołach, miejscach, gdzie się chowają dzieci. I dlatego, moi drodzy, to jest też jeden z powodów, dla których podczas tej wojny zginęło najwięcej dzieci od czasu drugiej wojny światowej. Tak, zginęło dużo więcej dzieci niż podczas wojny na Ukrainie. Tam na ten moment zginęło trzy i pół tysiąca dzieci. trzy i pół tysiąca samych dzieci zginęło w strefie Gazy, gdzie na Ukrainie od początku wojny, dużo dłuższej wojny, tutaj mówimy o miesięcznym, zaledwie niecale... Brakuje nam czterech dni do miesiąca tego konfliktu, a zginęło trzy i pół tysiąca dzieci. Czy wy rozumiecie tę skalę? Gdzie, ponad, gdzie podczas ponad półtora roku wojny na Ukrainie zginęło ponad pięćset dzieci. Co się tam dzieje w strefie Gazy jest po prostu masakrą, ludobójstwem jednej i drugiej strony. Cały świat na to patrzy, cały świat się zbroi wobec tej wojny. To jest najbardziej przerażające, bo to, co się działo na Ukrainie, nie powodowało takich ruchów, jakie powoduje ten konflikt. Tym razem poza tymi okrętami, które lotniskowcami, okrętami desantowymi, które wysłała marynarka Stanów Zjednoczonych i Wielka Brytania swoją flotę również tam wysłała, teraz Francja dosłała swoje okręty. Moi drodzy, to wszystko jest naprawdę wielkim zagrożeniem. Nie mówiąc o tym, że Chiny również wysyłają swoją flotę w tamten rejon. To, co się może wydarzyć w związku z tą wojną, trochę przeraża, ale jednak no bądźmy spokojni, nie ma co panikować. Ja myślę, że ten konflikt oby jak najszybciej się zakończył. Niestety I D F odgraża się, że do południowej strefy Gazy również mogą wejść i jeżeli będzie taka potrzeba, tam również zaatakują. Więc no tutaj robi się kolejna, no po prostu wypchną wszystkich tych ludzi do Egiptu. Egipt się już może wkurwić i mogą się wkurwić już państwa islamskie. Swoją drogą, dlaczego te państwa islamskie nie przyjmują do siebie tych uchodźców, prawda? Ten Egipt biedny akurat graniczący musi przyjmować, ale żadne z tych państw, żadna Arabia Saudyjska, żadna, żaden Jemen, żadna Turcja nie zadeklarowały się, że przyjmą uchodźców.
Żaden Katar, żaden Oman, nikt się nie zadeklarował. No więc tak to bywa, no niby kochają się islamiści, a jednak się wcale nie kochają. Bardzo ciekawa sytuacja też z Jemenem, który podobno wypowiedział wojnę Izraelowi, tylko że nie Jemen, tylko chyba to Huti wypowiedzieli tę wojnę, z tego co czytałem, więc to takie było dość na wyrost, biorąc też pod uwagę, że oddziela, biorąc też pod uwagę, że oddziela w zasadzie Izrael od Jemenu cała Arabia Saudyjska, no to ciężko by było im chyba atakować się nawzajem, nie? A przynajmniej Huti temu, czy Jemenowi całemu byłoby ciężko zaatakować Izrael, co będą nad Arabią Saudyjską rakiety latały, to Arabia Saudyjska zaraz ich szybko tam do porządku przyprowadzi. Moi drodzy, ten film odnośnie tego całego wydarzenia związanego z wojną w strefie Gazy, dużo dłuższe wydanie informacji, porządniejsze, lepiej przygotowane. Ja naprawdę większość tych informacji teraz walę z głowy i większość tych informacji po prostu musiałem wyrzucić z siebie przed tym, jak wypuszczę ten duży film, abyście mieli cokolwiek przedsmak tego, co dla Was przygotuję w niedzielę. To będzie już naprawdę na grubo zrobiona akcja i mam nadzieję, że niebawem, już za tydzień, zobaczycie już pierwszy wywiad na tym kanale, no ale nie będę Wam spoilerował, jak będzie ten wywiad, to na pewno szybko o nim się dowiecie. No i szybko go, mam nadzieję, również zobaczycie. Pamiętajcie o polubieniach i subskrypcjach. Kończę tą paplaninę. Dziękuję bardzo. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Pozdrawiam serdecznie.